O, tu jesteście. Słuchajcie, obecnie największym ograniczeniem w kwestii robienia takich fajnych rzeczy to nie jest kwestia tam technologii czy narzędzi, <laughs> tylko ludzie. <laughs> Nie ma komu chcieć tego robić. Także ja mam dla was taką ciekawą propozycję. Jak jesteście z Ciechanowa albo okolic i macie takie zainteresowania, tam jeżdżenie na desce, tam drony, FPV, gdzieś tam onewheel, czy takie tam jakieś tego typu głupie rzeczy, to ja mam dla was propozycję, słuchajcie, jak chcecie poświęcić swój wolny czas, w weekendy gdzieś tam na to, na rozwijanie takich zainteresowań, to my wam udostępnimy odpowiednie narzędzia, tam drony, filmowanie, gimbale, takie tam. I będziecie mogli łatwo sprawdzić, tak? Bo dużo ludzi myśli, że tam, no, bo ja nie mam tego, nie mam tamtego, to ja nie mam jak tego robić. A tu się potem okazuje, że to jeszcze jest kwestia ilości czasu na tego poświęconego na rozwijanie tych umiejętności. Także my wam damy narzędzia, dajemy wam czas, żeby to wyszkolić. No i super, jak będziecie umieć, no to macie robotę, fajnie. I będziecie mogli sprawdzić, tak? Na ile to jest w ogóle aktywna wymówka, no bo nie mam na czym, nie mam jak. Także jakbyście byli zainteresowani, to piszcie śmiało. Na pewno chętnie damy komuś czas spróbować. Ale tak na poważnie, tak nie tak, że sobie dla zabawy, bo mi się nudzi w sobotę, tylko jako taką może ciekawą ścieżkę kariery. No nie musicie rzucać swojej roboty, możecie to robić gdzieś tam w weekendy i wtedy na pewno to będziemy w stanie sprawdzić. Także w razie czego to piszcie śmiało.